O panie swoją barkę, o je, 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 o ja, co tu się dzieje, złe życie, złe całe życie, co jest w nocy, o ja, co? I co to całe miasto, co to cała chymża, co to całe miasto, o Jezu, ma robić, co tu mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu, ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah, tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, ta, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. Od teraz aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj.
Biceps. Już czas do szkoły przecież. Nie, nieważne, że już jest późno. Musisz iść do szkoły przecież. I pamiętaj, dziś masz sprawdzian. Ty pierdolę, ale co mi tam, to twoje życie szkolne takie jest kurwa zajebiste, no. Mam nadzieję, że w tej szkole sobie poradzisz, przecież nie? Ty pierdolę, ale... To zaraz pójdę do szkoły, tylko mam ochotę, muszę coś jeszcze zrobić i zaraz tam już zapierdalam. To zaraz pójdę do szkoły, tylko mam ochotę. Już, już, mam ochotę do szkoły, wypierdolę se batony, kurwa, je, je, je. Już, już, mam ochotę do szkoły, wypierdolę se batony. Dość, że dziś jest piątek 13. Kurwa, no, ten, nie wiecie, jakiego dzisiaj będziemy mieć kurwa pecha. Dość, że dziś jest piątek.
Że dzisiaj jest ten pechowy dzień, no nie wiem, co mam zrobić, kurwa, no to już jest przesada, no ale ja wiem, co mam zrobić, ja mam pomysł. I pójdę użyć czegoś bardzo ważnego symbolu, może to nas ocali przed tym nadchodzącym pechem. Mam nadzieję, że to akurat się spełni i że nic złego się nam już nie stanie w ten paskudny, jebany dzień.
Ten czas, gdy mam ochotę sobie srać, powiedziałem jest piątek 13, mam ochotę ładunek, to jest już przesada, co? Już mamy sobie zrobić już, to jest kurwa przesada, ile jeszcze sąsiad gada, wykurwi się, gdy mamy piątek 13, wykurwi się, gdy mamy piątek 13, gdy piątek 13 kurwa jebany jest, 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 jest. Ten czas, gdy mam ochotę sobie srać, powiedziałem jest piątek 13, mam ochotę ładunek, to jest już przesada, co? Już mamy sobie zrobić już, to jest kurwa przesada, ile jeszcze sąsiad gada, wykurwi się, gdy mamy piątek 13. No to koledzy, to teraz mam przesrane gołąb mi nasrał na łeb. Jeszcze się rozwaliłem, że aż mi coś pierdyknęło w płuca. Kurwa, to jest pechowy dzień. No to koledzy, to teraz mam Gdy gołąb nasrał na łeb, ale dobrze, że się nie rozpierdoliłem o coś. Jak ty kurwa. Gdy gołąb nasrał na łeb, ale dobrze, że się nie... <clears throat> A najgorsze jest to, że mi kurwa coś mi tak pierdolnęło dziś na cmentarzu, że normalnie aż krwawie normalnie, bo tak boli. <clears throat> A najgorsze jest to, że mi kurwa dostałem traumę. Dzisiaj dostałem głupotę. Dzisiaj się wykurwię, bo bułka z masłem poszła mi gównianie. Dostałem traumę. Dzisiaj dostałem...
Dzisiaj będzie niezapowiedziana kartkówka, ponieważ jestem bardzo wkurwiona. Więc nic mi tak nie zostało, niż zrobić wam kurwa kartkówkę i tyle kurwa. Dzisiaj będzie niezapowiedziana kartkówka, ponieważ jestem bardzo wkurwiona. Więc nic mi tak nie
Kurwa biceps pewnie mu nic się nie stało z tym pociągiem czy coś, no nie wiem, powiesz, że on ma tam trochę te 15 minut on tam, gdzie wy mieszkacie, ale coś was chyba, coś go pierdolnęło dzisiaj.
Pewnie coś go pierdolnęło, bo go dzisiaj nie widziałem przy klatce schodowej. No ale nie wiem, co się z nim kurwa stało. Pewnie coś go pierdolnęło, bo go dzisiaj nie widziałem przy klatce schodowej.
Nie wiem, co się z nim kurwa stało. Mam nadzieję, że to nic złego im się i no takie tam pierdoły, no nie wiem sam kurwa co jej się stało, no. To się jest kurwa przesada. Tam kurwa nie wiem, co się tam dzieje. To jest przesada, żeby tak pierdolnik był całe dnie i no i tyle kurwa, to jest kurwa się chyba pierdolne z ten głupi łeb. Tam kurwa nie wiem, co się tam dzieje. Kartkówka minęła. Możecie teraz oddać już kartkówki. Pewnie będą złe oceny, ale sami tam chuj mi w dupę, a raczej chuj, a raczej ręka mi w pizdy dziewczynki, hehe. Kartkówka minęła. Możecie teraz oddać już kartkówki. Pewnie będą złe oceny, ale sami tam chuj. Kurwa, zobaczyłem słońce, miałem ochotę rozjebać sobie gardło, jestem pierdolnięty, to wy wszyscy wiecie, jestem tu kurwa, chociaż mnie nie rozumiecie, kurwa, kurwa, kurwa jej. Kurwa, zobaczyłem słońce, miałem ochotę rozjebać sobie gardło, jestem pierdolnięty, to wy wszyscy wiecie, jestem tu kurwa. Ciekawe, co tak długo ten biceps robi. Pewnie go widzę, jak chyba wraca, no nie wiem, co kurwa będzie, a ten piątek 13 naprawdę mnie tak dobije, że kurwa się chyba coś zrobię sobie z tego kurwiniątka. Ciekawe, co tak długo ten biceps robi. Pewnie go widzę. To tak długo robi, myślałem, że go coś pierdolnęło w tym pociągu, a przecież on mieszka na tej samej klatce co my, w tym samym bloku, kurwa, to niby jak niby ma to być. To tak długo robi, myślałem, że go coś pierdolnęło w tym pociągu, a przecież on mieszka na tej samej klatce co my, w tym samym. Siema biceps, jak tam życie? Jeszcze nic ci się nie pierdolnęło, czy może coś masz w środku, kurwa? Bo nie wiem, co ci się stało, że nic w tobie nie widać, kurwa. Co się z tobą kurwa dzieje? Że nic ci się nie poradzi, czy co, kurwa? Co mi się stało, powiedziałem super broń, nie mam super broń, której wy nawet nie rozumiecie, ja mam. Co mi się stało? Jakiego masz biceps, że ciebie uchroniło przed tym nieszczęściem, kurwa? I magiczną moc Chrystusa Jezusa i jakąś tam króla. Ja mam magiczny krzyż, który mi ocalił. Właśnie na tym polega moja misja.
Nie, jak długo jeszcze masz zrobić krzyż? O mój panie, twój krzyż postawiłeś na brzegu, mój panie, kurwa ile jeszcze? Mój panie, mój panie, mój panie, kurwa jeszcze, mój panie, o mój panie. Łysy pali lolka w mojej gacie, Wardmińska z tobą w ogóle się jebią, no i tyle powiem, kurwa was jebią. Nie, jak długo się cieszę, że mam ten krzyż, dzięki temu zostałem ocalony w dzisiejszy dzień. Nasz pomysł znowu wypalił, mamy kurwa zajebiste pomysły. Kurwa też jest przesada, żeby tak kurwa to robić, no. Ale chociaż mamy dobry pomysł.
Wszystko tylko dlatego dzięki jednemu krzyżowi, który nas ocalił w tym zbawieniu. Za nas znowu grzechy i właśnie za to wszystko będę nosić ten jego krzyż, żeby mnie zbawił w dzisiejszym dniu. O tak, o tak wam powiem.
Że mój grób chociaż też ma krzyż. Dzięki temu czuję się bezpiecznie. Jest mi bardzo dobrze ostatnio, bardzo dobrze. Że mój grób chociaż też ma krzyż. Dzięki temu czuję się bezpiecznie.